Cześć, witam. Dzisiaj dotarł do mnie taki laptop. Podobno po przepięciu z portu U S B, uszkodzonym H D M I. Laptop był w serwisie, bardzo dużym serwisie, bardzo znana firma w Polsce. Podobno wymienili tutaj mostek. Most wymienili. Po wymianie mostka laptop dalej nie działa, tak? Czyli, czyli albo się nie włącza, albo, albo po prostu włącza się i, i się nie botuje. Głośna praca wentylatora i uszkodzone H D M I, ale H D M I podobno było uszkodzone wcześniej. Dobra, zobaczymy, co jest w środku. Mamy tutaj Asusika ładnego. Nie mogę go wyciągnąć, taki tłuściutki. Bardzo ciekawe. Jaki to jest w ogóle model? Zobaczmy. Mamy tutaj gdzieś F X pięćset trzy V to jest. To jest model F X pięćset trzy V. Rzucę sobie okiem. Spodziewam się tutaj jakiegoś Armagedonu w tym laptopie. Zobaczymy, czy damy radę cokolwiek tu zrobić. Czy na po prostu, czy damy radę w ogóle namierzyć problem. I czy faktycznie ten mostek był tu wymieniany. Jak był wymieniany, to pewnie jest kaplica. Bo wiadomo, jak to z grzebanymi laptopami, tak? Możliwość naprawy takiego laptopa maleje do około dwudziestu procent albo niżej. Ja na razie tu klapę sobie odkręcę. Rzucę tak okiem wstępnie. Tutaj pod tą maskę. Dysk ADATA. Pamięci, śrubki są. Tutaj nie ma dysku. SATA. Dobra, rozkręcamy go, szkoda gadać, zobaczymy, jak to wygląda w środku. A jeszcze jedno. Laptop wygląda w ten sposób w środku. Touchpad trochę starty, także ma dosyć duży przebieg ten laptop. Podejrzewam, że był ostro tutaj grany, ciorany, ale wsad nie jest wytarty. Dobra, do roboty. I jesteśmy w środku. Patrzcie, po pierwsze rzuca się w oczy uszkodzony port yy, H D M I, zmasakrowany port H D M I, cofnięty do tyłu. Jedna niewiadoma już jest. Bateria odpięta. Baterię sobie jeszcze szybko odkręcę.
Podejrzewam, że to są po prostu zwłoki. Że ten laptop to już jest na straty, ale jest jakiś materiał. Bateryjka wygląda ok. Proszę bardzo. No i co? Zobaczmy sobie tak. Fleksy na swoim miejscu. Czy ktoś tutaj wymieniał mostek? Jestem ciekawy. Zaraz tutaj odkręcimy radiator. No i tak. Były tu jakieś paluchy, grzebaluchy. Faktycznie na mostku nie ma kleju. Nie wiem, czy to zostało wymienione, czy to zostało po prostu przerebalowane. Grzebany most. Oprogramowanie płyty głównej było wylutowywane. Także fajnie. Zaraz zobaczymy sobie ósmą nogę układu E C, czy nie ma przypadkiem zwarcia do masy, tak? I tak, mamy sobie tutaj ósmą nogę. Czy to będzie widać? Mamy około dziesięć, pięćdziesiąt kilo tu pokazuje, ale to jest dosyć wysoko tutaj. Tu mamy jakiś, jakąś kalafonię po wlucie. Tutaj na tych cewkach jest około dwa sześć, dwa siedem oma, ohmów. Tu na grafice na tych trzech fazach mamy bardzo nisko, bo mamy chyba zero siedem, zero sześć, pół oma. Pół oma. Słabo. Bardzo słabo, nie wiadomo. Ta grafika może być grafiką, która jest bardzo, bardzo wydajną kartą graficzną i ona może mieć bardzo niską tutaj oporność do masy. To jest możliwe. I co? Zaraz zobaczymy, czy to się w ogóle uruchamia, czy te przetwornice tu pracują. Ja podłączę tutaj o wtyczkę matrycy i chyba założę chłodzenie. Zobaczymy, czy to się w ogóle włącza. Czy zasilanie się podnosi. Nie udało mi się uruchomić tego komputera. Tutaj troszeczkę wyczyściłem sobie rdzeń grafiki i rdzeń procesora. Po podłączeniu zasilacza na małym prądzie, bo sobie zrobiłem ograniczenie do jednego ampera, płyta od razu bierze prąd. Od razu bierze około ponad jednego ampera. Więc jest źle, pomijając mostek i całe wszystkie tutaj rzeczy, które mogą wyjść później. Tak nie powinno być, więc poszukamy sobie Jakiegoś zwartego klucza, może, może któraś przetwornica jest uszkodzona. Sprawdzimy to sobie zaraz. Zdemontujemy dysk, zdemontujemy oczywiście RAM. Krótka piłka. To wszystko musi być zdemontowane. Nie podoba mi się ten port H D M I. Ten port H D M I to jest po prostu masakra. Jest cofnięty i przekrzywiony jeszcze w dodatku. Oto jest raport z, tutaj z naprawy tego laptopa. Yy, diagnoza: brak możliwości naprawy. Wymiana mostka nie pomogła, trudności w znalezieniu przyczyny. To jest duży serwis i to jest chyba oficjalny serwis Asusa w Polsce. Jak ktoś sobie poszuka, to pewnie znajdzie firmę. I słuchajcie, no tak jak powiedziałem, po podłączeniu zasilania od razu bierze prąd, więc jest coś nie tak. Mostek tu został chyba, chyba wymieniony, bo nie ma tutaj kleju po rogach. Jak się spojrzy. Tak jak wcześniej mówiłem, też oprogramowanie zostało ruszone. S P I to niedobrze. Wyciągniemy tą sieciówkę Wi-Fi jeszcze. Wszystkie fleksy odepnę. Tak. Odpiąłem też matrycę jeszcze raz. Wszystko jest odpięte. Podpinam jeszcze raz tylko zasilanie. Ograniczenie prądu na zasilaczu serwisowym do jednego ampera. I szybka piłka. Zobaczymy, czy on bierze prąd dalej. Tak, bierze. Bierze prąd. Więc jest bardzo źle. Może to być problem z tym H D M I, ale wątpię. Może być ten problem. Dobra, wyciągamy zatem płytę. Płytka była pieczona. Tu w rejonie mostka. Tu macie od próby zwarciowej, zdaje się, wlot. H D M I nie wygląda. H D M I jest po prostu masakrą. Nie wiem, dlaczego tego H D M I nie usunęli nawet. Zobaczymy, czy tu nie ma zwarcia na porcie H D M I. Tu mamy złącze zasilania bezpośrednio. Mamy tu diodę prawdopodobnie zabezpieczającą przy tym złączu zasilania. I klasyk, dwa MOSFETy. Bezpiecznik, dwa MOSFETy, dwa klucze na wejściu. Gdzieś tu dalej powinien być rezystor pomiarowy. Zaraz zobaczymy z drugiej strony. Złącze baterii. I gdzieś tutaj powinien być rezystor pomiarowy. Zobaczymy sobie zaraz. Dalej, tutaj, tutaj, nie, nie widzę. Dobra, jedziemy dalej. Sprawdzimy sobie te dwa klucze na wejściu. Tragedia. To jest główna linia zasilania. Tu mamy wejście. Na głównej linii zasilania, popatrzcie sobie, mamy Ile? Ile? dwa przecinek sześć ohma. Ohmów. dwa przecinek pięć. Ok. To jedziemy dalej. Test diody. Tranzystor numer jeden. dwa, przepraszam. Spadek zero przecinek sześć wolta. I tranzystor numer jeden zwarty. Widzicie to? Jak można zostawić tak laptopa w takim stanie? Tutaj pierwszy klucz jest po prostu out. Źródło bramka bardzo nisko, sto pięćdziesiąt osiem. Spadek. Mamy uszkodzenie tutaj. Pierwszy tranzystor jest po prostu uszkodzony. Nie podoba mi się to H D M I. Nie wiem, dlaczego zaczęli robić coś przy mostku, jeżeli na wejściu mamy problem z tranzystorem, tak? Płyta to jest B A B K L M B jeden A A zero, rewizja A. To jest duża płytka. Zaraz zobaczymy, jaka to jest obsada dokładnie. Wiem, że procesor to jest i siedem siedem siedemset, czyli siódma generacja. Przyłożę tutaj jeszcze miernik do głównej linii zasilania, bo tego wcześniej nie robiłem. Tu mamy fazę dla procesorka, tu mamy fazę dla grafiki, tu dla V RAM-u prawdopodobnie. I zobaczmy, główna linia zasilania. Przepraszam, to jest pomiar diody. dwa i pół ohma, czyli tak jak, na, tak jak przy tamtym tranzystorze, za tamtymi tranzystorami, tak? Czyli mamy problem na głównej linii zasilania na razie. Ok, jedziemy dalej. Uszkodzony e, tranzystor e, to jest sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć E. To jest N-channel, e, trzydzieści, trzydzieści woltów do trzydziestu czterech amper, tak? R D S on. R D S on ma trzy przecinek siedem milioma.
No i trzydziestoczteroamperowy N-channel, czyli można dać tutaj jakiś zamiennik ewentualnie na to miejsce. Ale podejrzewam, że ten tranzystor nie jest jedynym problemem tutaj. Ten tranzystor wylutujemy i zobaczymy, co powoduje tak niską wartość, oporność do masy na linii głównej za tym tranzystorem drugim, tak? Za tym. Także tu się wlutujemy zasilaczem serwisowym i zobaczymy, co tutaj nam, nam się ewentualnie grzeje. Natomiast pierw zlikwidujemy, to znaczy zlikwidujemy, zdemontujemy ten tranzystor, ten pierwszy. Już uruchomiłem hota. Ustawiłem go sobie na trzysta dziewięćdziesiąt stopni, zdaje się, czy czterysta nawet. Szukam teraz odpowiedniej pensety. Mojej starej, poczciwej pensety. Przy demontażu uszkodzonego MOSFETA, yy, klucza, ja tutaj na razie żadnej pasty nie stosuję. Wielu z Was mówiło, żeby tutaj pastę stosować, to znaczy topnik. Tu mamy szybko znaleźć problem, tak? Jeden problem już mamy, ale to nie jest ten problem, o który nam chodzi. To jest, tutaj jest grubsza jazda. Myślę, że tu będzie albo procek usmażony, albo K B C, albo most będzie dalej usmażony, bo wątpię, żeby ta firma, yy, która serwisuje gwarancyjnie i pogwarancyjnie Asusy, yy, zostawiła nowy most. Chyba że zostawiła po prostu. Taki mostek kosztuje w granicach trzystu złotych chyba, czy czterystu. trzystu chyba. Nie wiem, czy to jest S R trzydzieści. Jeszcze nie sprawdzałem dokładnie. Nie interesuje mnie to na razie. Na razie chcę zdemontować elementy, które są pewne, że są uszkodzone. Czyli ten klucz, jak na obrazku, zdemontowany. No i proszę, jest tutaj zdemontowany ten klucz. Ten pierwszy tranzystor. Nie ma zwarcia, jak widać. Do bramki nie ma zwarcia. Spadek napięcia na tym drugim tranzystorze jest prawidłowy prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy. zero przecinek cztery wolta, tak? To jest N-channel. To jest taki sam tranzystor sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześć E. Więc może ja go w parze wymienię później. Dobra, ale to nas nie interesuje. Teraz sobie zobaczmy ten tranzystor, który tutaj był wlutowany. Źródło bramka. Źródło yy, dren. Proszę. zero przecinek sześć. Śmietnik. Ten tranzystor jest padnięty. Dobra, sprawdzamy teraz oporność na linii głównej.
Mamy dalej dwa i pół, tak? Także wlutujemy się w, płyt, w linię główną za tym tranzystorem. O, za tym tranzystorem się wlutujemy i zrobimy próbę zwarciową, zobaczymy, co tu bierze prąd. Duży serwis, duży serwis. I zostawił uszkodzonego MOSFETA. Zostawił zwarcie na głównej linii, praktycznie zwarcie. I co? I, i tak po linii, najmniejszej linii oporu wysłać klienta w kosmos. Dobra. Wlutuje się, wiecie gdzie się wlutuje? Mógłbym się wlutować tutaj w ten kondensatorek, ale wlutujemy się bezpośrednio na główną linię zasilania. Tutaj, gdzie jest ta gruba ścieżka. I wrzucimy tutaj powiedzmy dwa trzy wolty, damy pół ampera, zobaczymy, czy coś tutaj na płycie się nam nie grzeje. Uruchomi, uruchomię też termowizję, tak? Szkoda. Szkoda tego laptopa, już widzę, że nie jest za ciekawie. No cóż, tak bywa, nie? Teraz się wlutuję tutaj zaraz moją super lutownicą. Pobielimy sobie kawałek kabelka. Kabelek mamy. Szkoda, szkoda, że, że zostawili tutaj takie zwarcie. Mnie to naprawdę irytuje. Tutaj widzicie, że, że może być kilka. Może być mostek źle posadzony, może być uszkodzony, może być właśnie... Mamy już jeden klucz uszkodzony. Mamy znak zapytania w postaci oprogramowania płyty głównej, bo było tu grzebane. Ja wychodzę z założenia, jak, tak jak u lekarza w serwisie. Nie zaszkodzić bardziej niż jest, niż jest uszkodzony laptop, tak? Czyli nie, nie narobić bałaganu, a to prawdopodobnie ktoś podłączał, podłączał. Zwarcie było na głównej linii zasilania, prawie zwarcie, jest dwa i pół ohma i ten tranzystor po prostu nie wytrzymał. A zasilacz do tego, powiem wam szczerze, to jest elektrownia, to może mi, chyba to ma siedem amper, nie pamiętam dokładnie. Dobra, szkoda gadania, wlutowujemy się tutaj w to miejsce. Wlutowałem się tutaj w płytę główną, w linię główną zasilania, pamiętając, że tutaj oczywiście się pojawia około dziewiętnaście woltów przy zasilaniu standardowym. Ja tutaj ustawiłem zasilacz serwisowy na dwa wolty i około dwa ampery. Zobaczymy, co nam tutaj termowizja powie. Krokodylkiem się wpiąłem już w masę, w pole masowe tutaj z tej strony. I cyk. I mamy tutaj termowizję. Proszę bardzo, teraz wepniemy się w główną linię zasilania.
To jest strona płyty, ta dolna, a tutaj prawie w ogóle elementów nie ma. Zastanawia mnie to ten port H D M I. Ten port H D M I prawdopodobnie może zwierać również. Tu mamy jakieś odbicia. Dobrze, tu mamy odbicia z tej strony. Dobra, płytę trzeba przełożyć na drugą stronę. I mamy drugą stronę płyty głównej. Ja się tutaj wepnę. Zaraz się wepnę, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I szukamy, czy coś nam się tutaj na tej płycie za-, zagrzeje. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Procesor nam się grzeje. Procek nam się grzeje niemiłosiernie. To znaczy około trzydziestu jeden stopni. To nie jest jakaś temperatura nie wiadomo jaka. No ale wiadomo, o co chodzi. Jeszcze raz. Także mamy ubity procesor. Ja jeszcze sprawdzę sobie fazę na tym procesorze, czy nie ma, nie ma zwarcia, tak? Czy nie ma zwarcia na którymś, którymś z kluczy. Zrzucę te trzy cewki i zobaczymy, czy będzie zwarcie na którymś z tych kluczy tutaj. To są trzy fazy dla procesora. I zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast wszystko wskazuje, jak widzieliście, na uszkodzenie C P U. Mostek był ruszany, oprogramowanie było ruszane, H D M I było ruszane. Moim zdaniem klient coś kręci. Prawdopodobnie po uszkodzeniu H D M I mogło coś nastąpić, mogło coś się stać. Może to zostało coś ubite w serwisie. Tutaj mostek był ruszany. No zobaczymy. Ściągam te trzy fazy i zobaczymy, jak, czy tutaj te klucze nie będą pozwierane. Bo może było tak, że któryś z tych kluczy się zwarł i poszło całe napięcie plus dziewiętnaście z głównej linii zasilania na procka i procek nam się usmażył. Fazy procesora zostały odlutowane.
I proszę, mierzymy sobie rezystancję do masy na, bezpośrednio na procku. Mamy zero przecinek osiem, tak? Ale procek jest teraz nagrzany. Popatrzcie od strony faz, trzech faz, jaką mamy rezystancję. dwa przecinek dwa kilo ohmy, zero przecinek sześć kilo, zero przecinek siedem to rośnie oczywiście. I trzecia faza trzy kilo ohmy, tak? O, tutaj też już rośnie też, zobaczcie. Więc yy, nie jest to przebicie któregoś z tych tranzystorów. Jest ubity po prostu procesor. Popatrzcie, co ja jeszcze znalazłem tutaj. Co ja znalazłem? Teraz nie ma zwarcia. Prawdopodobnie zwarcie, pierwo-, zwarcie pierwotnie poszło od yy, któregoś z kluczy proces-, na procesor, od którejś z faz, ponieważ ktoś tutaj już wylutował jedną z tych faz. Jeden proces, yy, jedna faza została tutaj jakby naprawiana. Tu proszę bardzo, zobaczcie, jak oni to naprawili, jak oni się starali naprawić. Macie dwa takie same tranzystory, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć, pierwsza faza. A tu przy drugiej fazie co mamy? Mamy zupełnie inny tranzystor. Zupełnie inny tranzystor. D C siedemnaście A K. Te MOSFETy tutaj to są podwójne klucze. To nie są zwykłe tranzystory MOSFET. To są podwójne tranzystory MOSFET. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć oryginał. A tu mamy zamiennik, czyli ktoś tutaj grzebał przy fazach procesora, czyli ten tranzystor musi być po prostu pierwotnie upieczony i tak to się odbyło. Tu się po prostu upiekł procesor. Nie wiem, dlaczego ktoś tu potem przy mostku grzebał, nie mam pojęcia. Więc tak to wygląda. Ja tutaj ten laptopa zacznę składać powoli i skręcać. No i niestety, żeby doprowadzić to do ładu i składu, to tutaj jest za dużo niestety niewiadomych. Na pewno jest procesor, mostek jest niewiadomą, oprogramowanie jest niewiadomą. To uszkodzone złącze tutaj H D M I, wgniecione i cofnięte do tyłu. Tak, tutaj jest to złącze H D M I. Tu w środku są pod nim piny z drugiej strony. O, zobaczcie. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, soft. Układ K B C nie był tu ruszany, widzę. Mamy tu oryginalne normalnie luty.
I pora na małe podsumowanie. Po pierwsze, uszkodzony procesor i siódemka. Ktoś wcześniej wymieniał klucz przy zasilaniu procesora, więc musiał być uszkodzone, uszkodzona faza na, na zasilaniu procesora, więc tam mogło pójść plus dziewiętnaście woltów bezpośrednio i uszkodziło procesor. Trzecia sprawa. Oprogramowanie płyty. Było ruszane, coś tu było modyfikowane, nie wiadomo co. Do tego i tak nie dojdziemy już teraz. Klucz na wejściu, czyli klucz na ta para tranzystorów, ten pierwszy tranzystor był uszkodzony. Piąty punkt. Co mamy tutaj? Most Intela. Rebalowany bądź wymieniany. No i co tu jeszcze dodać? Aha. Port H D M I. H D M I. Uszkodzony. Czyli cofnięty po prostu do, do tyłu. Wbity lekko. Co tu jeszcze było? Aha, prawdopodobnie tu było przepięcie. Siódmy punkt, ale to nie wiadomo. Przepięcie w portach U S B. Bądź jednym porcie w U S B. Być może od tego się zaczęło. Na początek yy, ktoś tutaj, mówię, grzebał przy zasilaniu C P U. Może to działało. Chociaż wątpię.
Czyli Armagedon. Płyta główna do wymiany. Dzięki, że byliście ze mną. Jak się podobało, subujcie mój kanał. Hejka, cześć.